Witajcie moi drodzy w kolejnym materiale na naszym kanale. Dziś porozmawiamy sobie o tym, co będzie po końcu stycznia, na początku lutego, bo widać przed nami blokadę wyżową. Ja o tym wcześniej Wam mówiłem, ale odpowiemy sobie na pytanie, jakie będą kolejne tygodnie, jak będzie wyglądał luty i czy pojawi się mróz, czy jednak będziemy powoli kierować się ku wiośnie, bo zobaczcie w ogóle za moimi plecami, jakie ładne zdjęcie. Zdjęcie, które znalazłem na Jelenia, jest spoko. Śnieżka, Karkonosze, fantastyczny widok, bardzo piękny widok, wschód albo zachód słońca, dodatkowo śnieg. Śnieg, który jest widoczny, zimowy widok. Ale no nie wszędzie, bo generalnie w całym kraju temperatury w sobotę i w niedzielę są raczej dodatnie. No bo zobaczmy, tutaj mamy zestawienie temperatur na sobotę na godzinę czternastą i to, na co zwracam uwagę. W wielu miejscach kraju temperatury powyżej pięciu, sześciu, siedmiu stopni Celsjusza. Północny wschód, gdzie te temperatury były najniższe, to nadal około czterech do pięciu stopni Celsjusza, ale już zachód, południowy zachód trzynaście do czternastu stopni Celsjusza. Sprawdźmy, jak to wygląda wieczorem. Mamy godzinę dziewiętnastą, a w wielu miejscach kraju nadal te temperatury są bardzo wysokie. Wystarczy chociażby zobaczyć znów okolice Zielonej Góry, jak te temperatury nam mocno skakały. Zerknijmy. Zobaczcie, wzrost temperatur bardzo mocny. Od godzin porannych te temperatury wzrosły od pięciu do trzynastu bądź czternastu stopni Celsjusza. Teraz mamy delikatny spadek, ale to nadal wysokie temperatury. Zacznijmy od modelu G F S. Zerknijmy sobie, jak sytuacja będzie wyglądała do dziesiątego lutego. I tu ciekawostka, ponieważ odsłony G F S widzą spadek temperatur. No owszem, można powiedzieć, no panie, mamy wysokie temperatury i te wysokie temperatury tu są widoczne, zobacz pan sam. I faktycznie te temperatury wysokie są, ale one są tutaj za sprawą za sprawą dwóch bardzo istotnych czynników, znaczy jednego głównego istotnego czynnika, a więc niżu, prądu strumieniowego, ale też tych niżów, niżów, które wędrują przez Ocean Atlantycki, są bardzo głębokie i przynoszą zamieszanie w Europie Zachodniej. Tu pierwsze ocieplenie, które już na tym wykresie praktycznie nie jest widoczne, no to jest za sprawą sztormu Eowyn. Natomiast tu drugie ocieplenie, które będzie w Polsce, jest za sprawą sztormu Hermione.
Więc tutaj no, to, to są główne czynniki tych ociepleń, a potem temperatury zaczną spadać. Zobaczcie, trzydziesty pierwszy, pierwszy te temperatury powinny już spadać. No, znaczy spadać, tak, ale zbliżać się do zera. Nie widać nigdzie głębokich mrozów, które no, powinny być na początku lutego. Do dziesiątego lutego w modelu G F S w żaden sposób nie widać niskich temperatur, nie widać e, mrozu. Przejdźmy bezpośrednio do trzech głównych modeli, do krótkoterminowego modelu ICON, średnioterminowego modelu E C M W F, długoterminowego modelu G F S. Są to oczywiście modele matematyczne, ale te trendy możemy sprawdzić i zobaczyć, jak to będzie wyglądało. Zacznijmy przede wszystkim od modelu ICON i sprawdźmy, czy widzimy jakieś niskie temperatury. dwudziesty szósty, dwudziesty siódmy nie widać w żaden sposób. Oczywiście te temperatury będą w Polsce powyżej zera i w dzień, i w nocy. dwudziesty ósmy również bez większych zmian, dwudziesty dziewiąty również bez większych zmian. Do końca miesiąca widzimy temperatury powyżej zera na wysokości, na wysokości dwóch metrów. Przejdźmy zatem do modelu E C M W F i sprawdźmy, jak to wygląda w przypadku modelu E C M W F. Zmapujmy to sobie i tak cały czas widzimy napływ tego cieplejszego powietrza z zachodu. No i tu widzimy dwudziesty ósmy. Na południu i południowym wschodzie znów, znów te temperatury mogą naprawdę mocno wzrosnąć. To będzie temat też na oddzielny odcinek, a my lecimy dalej. Cały czas cyrkulacja z zachodu, cały czas widzimy pchanie tego cieplejszego powietrza, ale około trzydziestego stycznia i następnie już trzydziestego pierwszego zauważamy, że w Europie Centralnej i Wschodniej te temperatury w nocy znów zaczynają spadać delikatnie powyżej zera. Oczywiście nie widać jakichś wielkich mrozów, ale te delikatne spadki poniżej zera, szczególnie w Polsce południowej, w Polsce wschodniej są widoczne. I to będzie się utrzymywało w kolejnych dniach i prawdopodobnie też pogłębiało. Zobaczcie, w noc z drugiego na trzeciego z temperaturami ujemnymi również w kraju. Z drugiego na trzeciego w Polsce mielibyśmy no, temperatury ujemne, minus dwa, minus trzy stopnie Celsjusza. Niezbyt to niskie temperatury, ale w każdym razie są widoczne. Trzeciego i czwartego również. Dlaczego tak się dzieje? Widać blokadę wyżową i ta blokada no, przyniosłaby nam trochę niższe temperatury, szczególnie na południu, w górach. Te temperatury mogłyby spaść do minus czterech, minus pięciu stopni Celsjusza.
To widać dosyć mocno. W dzień oczywiście na północy, w centrum i na wschodzie te temperatury by nam wzrastały, ale potem znów w nocy te spadki tych temperatur byłyby widoczne, ale to tak jak mówię, chwilowe, gdy potem znów nastąpi, następuje zmiana cyrkulacji na zachodnią, rusza nam z powrotem wędrówka niżów, to znów nam te temperatury zaczynają wzrastać i to znów powyżej dziesięciu do dwunastu stopni Celsjusza. No i przechodzimy do modelu G F S. Nas interesuje ten okres od pierwszego do trzeciego, czwartego lutego, kiedy to teoretycznie te temperatury powinny nam spadać poniżej zera według modelu E C M W F. No i zobaczmy. Widzimy tutaj również w nocy z pierwszego na drugiego nie, ale z drugiego na trzeciego widzimy spadek tych temperatur. Niezbyt mocny, ale już w nocy z trzeciego na czwartego znów by się pojawił w Polsce mróz. Od razu powtórzę, nie będzie to mróz taki jak typowo w taką zimę, że będziemy mieli minus osiem, minus dziesięć, a będzie to raczej minus dwa, minus cztery stopnie Celsjusza. I to wszystko, i to wszystko, moi drodzy. Co prawda G F S widzi po szóstym znów spadki tych temperatur niezbyt mocne, ale to jest naprawdę mało wiarygodne, bo to jest bardzo daleki okres. Dużo natomiast wskazuje na to, że będziemy mieli taką chwilę ze spadkami temperatur po tych ciepłych dniach, które teraz następują na początku, na początku nowego miesiąca i szczególnie w nocy z trzeciego na czwartego, czyli z poniedziałku na wtorek, kiedy mielibyśmy delikatne przymrozki bądź delikatny mróz, szczególnie w nocy, bo w dzień oczywiście ta temperatura by wzrastała, ale to tak naprawdę chwilowe. No i odpowiedzmy sobie na pytanie, co byłoby przyczyną właśnie tego, te, tych temperatur delikatnie poniżej zera w nocy i potem delikatnych wzrostów w dzień. Nie zgadniecie. Blokada wyżowa. Otóż tutaj mamy stan na dwudziestego dziewiątego według modelu G F S. Widzimy jeszcze niże, niże, które tutaj będą nad zachodnią Europą, również na, będą wpływać na pogodę w Polsce, ale te niże będą zanikać, będzie ich coraz mniej, ta anomalia również tego niskiego ciśnienia będzie coraz mniejsza, natomiast od zachodu zacznie dominować wyż. Wyż azorski oczywiście swoje peryferia będzie rozciągał na Wyspy Brytyjskie, na tę Europę Zachodnią, też po części na tę Europę Centralną, ale z tych peryferii utworzy nam się wyż. Ten wyż od pierwszego lutego zablokuje nam całkowicie dostęp jakichkolwiek niżów, więc będziemy mieli typową blokadę. Ta blokada będzie utrzymywała się również w kolejnych dniach. Ta blokada nie pozwoli w żaden sposób dotrzeć niżom do Europy. Co więcej, jak to bywa w przypadku takich wyżów, ciepłe powietrze będzie pchane bardziej w kierunku Już Wam pokazuję bardziej w tym kierunku z racji cyrkulacji wyżu, natomiast chłodniejsze powietrze będzie spływać po tej stronie. U nas w Polsce oczywiście raczej mniej tego chłodnego powietrza, no ale to właśnie będzie wymuszało, no i osiadanie tego powietrza spowoduje, że jednak te temperatury nam trochę spadną. W każdym razie po tej blokadzie wyżowej, która na tą przynajmniej chwilę ma się skończyć około właśnie czwartego, piątego, szóstego, chyba że się tam dobudują kolejne wyże, ruszą nam wtedy prawdopodobnie niżej, ewentualnie wyż przesunie się bardziej w kierunku Europy Wschodniej, no i my dostaniemy się znów pod obszar napływu tej cieplejszej masy powietrza. I jak będzie, zobaczymy. Natomiast przed nami kilka dni z no, wysokimi jak na koniec stycznia temperaturami, a potem prawdopodobna blokada wyżowa, delikatny spadek temperatur poniżej zera. Natomiast w każdym razie bardzo silnych mrozów w żaden sposób nie widać. Dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zapraszam do subskrypcji kanału. Możesz wesprzeć naszą pracę poprzez opcję Wspieraj na YouTubie, poprzez zostanie patronem naszego kanału, bądź poprzez postawienie kawy. Wszystkie linki znajdziesz w opisie. Bądź na bieżąco z pogodą. Zainstaluj aplikację Monitor Burz na swoim telefonie i nie daj się pogodzie zaskoczyć.